Ale pierdolnie!
Będą cycki, będzie pompa. Cycki. Pompa. Cycki. Pompa.
Patrz to. Widzisz, jak to pięknie wyszło. Nawet mi brawka nie tykła. Proszę pana, idziemy dalej, Elizabeth. Masz światło, jesteś jak Lux. Jak Lux z League of Legends.
Our prophet, Father Comstock, commander of the 7th Cavalry.
Siódmego pułku kawalerii.
Did not lead the 7th. Hell, I don't even remember they got it.
Corporal DeWitt proved his worth on the field that day.
Well, I'll be. Slate? Is that you?
You've always been different, haven't you, Booker? You crave no glory.
Look, I see you're caught up in some kind of jam here.
Teraz mnie nie widzą.
If you could see fit to let us through to where they keep the shock jockey, then we'll...
That tin soldier, Comstock, wants my boys dead. We won't die at his hands.
Podobno umrę.
There's going to be trouble.
All my men have left is a choice. Die at the hands of a tin soldier or a real one.
Jeb! Co to było? Ale przynajmniej mam solę.
Just give us the shock jockey.
If you want the vigor, Booker, you will get my
Niech radio nam poleci ładnie. To się nie obrażę. Tutaj hajs się zgadzać znowu musi. Okej. Czyli tak, twoi pojebani ludzie nie muszą ciągle za mną chodzić, jakby ulepszę sobie tą tarczę.
Nice.
Z solami sobie dam radę. Aż tak często z nich nie korzystam, żeby po prostu... Trzeba... Aż tak są mi potrzebne, nie. Także wychodzimy stąd. I dlaczego on jest pomalowany nagle? Dziwne. Dobra, ale myślę, że możemy już sobie wyjść tędy.
I'll try to keep you stocked with both bandages and ammo, but the right materials aren't always at hand.
Plus 5 soli.
Mają szpluwy armor. Więc większa magazynek. Ulepszenia do broni. Mam nawet troszkę pieniędzy na to. Obrażenia. A ja nie mam snajperki. Czyli tak. Z czego ja teraz tego? Obrażenia zadawane przez karabin plus 25%. Czy ja mam tyle pieniędzy? Nie mam. Boże, jaki jestem biedny. Czyli nic z tym fantem nie zrobimy, Elizabeth musiała... No. Już myślałem, że zaś ktoś mnie widzi tam przez te różne rzeczy. O, to będzie ciekawe. I The Boxer Rebellion? Czy The Battle... Nie wiem. Którą wolisz iść, Elizabeth? Powiedz mi. Dobra, jak mus to mus, idę tędy.
The Tin Soldier is taking credit for the deeds of the real ones.
Powaga sytuacji. Chodź. Chodź do nogi.
He wrapped himself in glory on December 29, 1800.
Indianie. Indianie.
What does he mean?
Zabijali jak chorzy.
You don't want to know.
With hue and cry, with hatchet red, they
You were there. At Wounded Knee. I can see it in your face.
LOL.
Tell her, Booker. Tell her how we strode that battlefield like the heroes of Sparta.
Przynajmniej jest to ciekawie wykonane.
I still hear the screams. The Comstock. Here's the soldier I spoke of! The kind of man Comstock pretends to be! See if I told you true!
Dzięki. Ammo mam. Czyli jeden z głowy? Dostałeś w głowę i żyjesz. Chociaż no tak kantą muso. To się wybacza. Ale na pewno nie mu. Patrz, jaki ze mnie jumper. Ło! Uff. Nie wstajesz. Jeszcze więcej ich. Nie wierzę. O, jakaś lawa. Nie. Jakiś zwykły oszołom miał te kruki. Co jest w ogóle śmieszne.
Do this, Slate. Just give me what I need.
I will. After you do the same for me. Come and look for me amongst the boxers.
Wezmę wszystko.
Who are the Boxers?
The Chinese. He means us to head to the other display.
Can you hear Comstock's tin soldiers coming to silence us? But we are the true patriots. The history that does not fit in their books.
Teraz tak. Gdzie są nasze amunicje? Dobra, jednak musimy wyjść przez te drzwi. Uciekamy, uciekamy i będziemy sobie przechodzić przez kolejne, czyli tamte... No, mieliśmy dwie do wyboru. Zapomniałem, jak wyglądała tamta druga, ale przez nią przejdziemy na pewno. That's one this way. Pięknie wyszło, Elizabeth, mogłabyś znaleźć dla mnie troszkę amunicji? Bym się nie obraził.
What is this?
Szoguny.
Boxer Rebellion.
What happened there?
In Peking, it was my hand that put the city to the torch.
Uuu, z byka. Dostał z bani.
Not how Comstock tells it.
Szoguny i czarodzieje. Mhm. Opuściliśmy główny teren tylko po to, żebym sobie wziął kamizelka nitro. Zwiększa zasięg i ładunków odłamkowych. Enter. Czyli jest w porządku, spoko. A jak sobie... Nie, nie zadzwoniło. Co on chciał zdziałać? Tak se idzie like a boss. W moją stronę z jakimś mieczykiem, a ja go tylko pyk. No i co on mógł zadziałać? Nic. Ciebie nawet nie będę włączał. Łowcy głów jakiś, jacyś. A to wygląda słodko.
Oh, I read about this. Comstock led the Columbian troops to Peking and...
Comstock wasn't there! The Boxers took my eye and 30 of my friends!
Wiesz, ile ja twoich ludzi już wytukłem, a ty dalej ich nasyłasz na mnie. To jesteś świrem.
Take them!
I ciebie mają za Boga. Wow. Orzesz cię ja mać, panie. Odłamkowy! Zostawcie Elizabeth w spokoju, bo ona nikomu nic nie zrobiła.
Is your heart in it?
Catch!
Much obliged!
Dzięki. Tylko gdzie jest ten kozak? On ma coś przy sobie fajnego. Ma sole. Ciało przeszukane.
Zdechłeś! Paniczu.
You did them a favor, Booker. You let them die like men.
<laughs> Czyli tak, wszystko jest zrobione.
I didn't ask for this.
Jeszcze raz przepraszam za dźwięki z drugiego pokoju.
I have no quarrel with these men.
Jeśli ja je słyszę w słuchawkach, a grę mam praktycznie na maksa w nich, to na pewno to się pewnie odbije na samym
I never claimed to be no hero.
If you take away all the parts of Booker DeWitt you try to erase, what's left?
odcinkach, samych odcinkach. Bo ja to nagrywam jednym ciągiem. Już to widzę.
Come back to the Rotunda. It's almost over.
Czyli musimy wracać.
What did Slate mean?
Czy tutaj śnieg pada?
What did you try to erase?
Now that they're yours, you might realize cages have their advantages.
Powaga sytuacji?
A choice is better than none, Mr. DeWitt. No matter what the outcome.
Yeah. What if you woke up one day and realized you didn't like what you chose?
Czyli tak. Skasowani.
I've got what you need, Booker.
Dobra.
You will find me past the first lady.
Albo tędy, albo tędy, albo tędy, czyli którędy. Czyli w sumie tędy. W końcu odblokowało nam się drzwi. Wow!
You've seen what Comstock has done to my history.
Pojebało cię, czy co?
Now see how he remembers his own.
Dobra, hajs się musi zgadzać. Tutaj kolejne jakieś świeczki, bóstwa dziwne, ale widoki są piękne. Trzeba przyznać. Gra daje swoje.
Saint lay in the womb of Our Lady, but for a single week.
Nie mów mi nic o proroku.
Comstock had a child. My books never mentioned anything about a child.
That's quite an admission. Can't imagine that was
Przepraszam za wszystkich za te dźwięki.
But the child took ill, and Our Lady prayed for the prophet's heir day and night. That's my tower.
No, twoja wieża, faktycznie. Tylko że teraz takiej w wersji mniejszej.
The child. She shall not come betwixt her and prophecy. The seed of the prophet shall sit the throne
On jest przerażony jak gdyby.
the mountains of man.
My...
You're Comstock's daughter.
No, I can't.
Tędy nigdzie nie przejdziemy, mamy jedyne drzwi.
He wants you to follow in his footsteps.
Well, I want a puppy, but that doesn't mean I'm gonna get one.
Co ty chcesz być?
Locked. Elizabeth!
Dobra, tym razem darmowy wytrych, to znaczy bez wytrychu, ale otwarła, nie da. Pff. Co to tam? Nie mogę tego otworzyć nawet nabojem, a byłoby słodko.
Coś tam tyka. O, coś tam leży. Nie, znowu te magnetowidy. No wy chyba sobie ze mnie jaja robicie. Ogień sztuczny. Nie, po co to komu? Nieważne. Na pewno jakiś świr sobie... Bugi graficzne. Woda zrobiona tylko z jednej strony. Czyli tak jakby nie popływamy w tej grze. Ona zaczyna sprintować, kiedy ja. To jest, kurde, cwane.
I can get through these bars, but they're too broad. Let me scout ahead, see if there's some way to move forward.
Chyba kpisz ze mnie, tyś się przecisła przez to.
Is that?
It's a tear, something I can bring into this world.
It's a freight hook.
Ej, tutaj.
That's convenient.
Tutaj jest to.
As I said, it's a form of wish fulfillment.
Ja przez to przejdę. Dobra, ale to będzie koniec naszego odcinka, także trzymajcie się, z tej strony Kamil z amatorzypl, do usłyszenia, cześć!
All right. Let me know if you want me to bring that freight hook in.